Jestem świnka Peppa. To mój mały brat. To mama.
Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem.
A to świnka. Świnka Peppa.
Polskie.
Roboty drogowe.
Jest piękny, słoneczny fast food. Peppa z rodziną wybiera się na plac.
Czy wszyscy gotowi?
Tak jest, kapitanie!
Nie słyszałem!
Tak jest, kapitanie!
O! Kto ananasowy pod wodą ma dom?
SpongeBob, kanciasto porty!
Gąbciasto kanciasty i żółty jak on!
SpongeBob, kanciasto porty!
Kto grzywy i
Och, dlaczego stoimy?
Na drodze jest korek.
Ciu, ciu, to jak my się dostaniemy na plac?
Płacz, George. Korek zaraz się skończy.
Stop!
Byk zatrzymał ruch.
Co się stało, byku?
Mamy awarię wodociągu!
Woda zalewa drogę.
Tak! Jesteśmy po to, żeby to naprawić!
Długo to potrwa?
Dopóki uda się usunąć awarii!
Spychać, spychać!
George lubi spychacze.
Tędy, panie nosorożcu!
Tak jest, szefie.
Pan byk jest dźwigi.
Byku, czy pan wie, skąd się wzięła woda?
Wypływa z
Zepsutego szambo.
Jak to naprawicie?
Właśnie w tym problem. Nie wiem, jak to zrobić. Dobrze, nie mam zamiaru się bawić w te polskie gadżety.
Ojej.
Nie płacz, zaraz będziemy na placu.
Ustawisz spychacz i żuraw.
I tak jak byk będziesz usuwał
Policjanta.